Witam Was, drogie panny, i zapraszam Was na roczny rozkład. Sprawdźmy Waszą energetykę za pomocą koła astrologicznego. Pamiętajcie, że mm, są to rozkłady ogólne i nie muszą z Wami rezonować. Jeżeli tak jest, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Jeżeli macie ochotę na taki indywidualny rozkład, to znajdziecie mnie na fanpage'u w opisie filmu. A tymczasem zapraszam. Pierwsza karta, która odpowiada za to, jak się wyrażacie, za waszą osobowość, za to, co o sobie myślicie, to król buław, rycerz buław. Dużo ognia, dużo inicjatywy, dużo dobrych pomysłów. Myślę, że dużo osób też chętnie skorzysta z waszej pomocy, bo też tą pomoc niesiecie innym ludziom. Piękna karta i, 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 i wiele osób też chętnie odwzajemni taką pomoc. No, dużo ognia, dużo działań, dużo fajnej energii pójścia do przodu, więc, yy, więc jest dobrze. Kolejny dom to dom posiadania, dom, który odpowiada za wasze wydatki, za wasze finanse. I czy ty już przypadkiem nie szukasz jakichś nowych przedsięwzięć, nie szukasz nowej pracy, nie rozglądasz się tutaj? Bo jeżeli tak, to nadchodzący okres jest bardzo dobry do tego, żeby, żeby zrobić ten skok i, i, i wziąć się za coś nowego. Mm, tutaj towarzyszy ci wielka siła wewnętrzna, wielka moc. Mm. Masz taką w sobie przenikliwość, taką bystrość, dzięki której uda ci się osiągnąć w tej sferze w tym roku. Myślę, że wszystko, co sobie pięknie zaplanujesz, więc bardzo mocna energetyka w finansach. Tutaj się raczej nie ma co martwić. Kolejny dom odpowiada za twoje takie rozumienie, za dzieci także. Jeżeli jesteś tu ojcem, to może zbyt tak... Może niezbyt, może tak jest lepiej. Tak duchowo, tak tradycjonalistycznie, konserwatywnie wychowujesz tutaj dzieci jako surowy rodzic. Ale także jesteś dość taki uduchowiony. Bardzo silna osobowość. Udaje ci się tutaj do wielu pomysłów również przekonać otoczenie, które będzie raczej do tego pozytywnie podchodzić. Myślę, że tutaj wzbudzasz autorytet i, i ludzie, którzy chcesz, żeby za tobą podążyli, czy to w pracy, czy to w miłości, dokładnie tak zrobią i pójdą za tobą.
Kolejny dom odpowiada za, za dom, za twoje cztery ściany, za twoją najbliższą rodzinę. Mogą się tutaj pojawić pewne sprzeczności, pewne konflikty. Nastąpi to dość gwałtownie, aczkolwiek będziesz w stanie tutaj wszystko doprowadzić do zgody i harmonii. Myślę, że tutaj stanowisz troszkę głowę rodziny, jeżeli chodzi o zajednywanie, pojednanie innych członków i, i, i zażegnanie konfliktów. Ale tu raczej w rodzinie jest harmonia, zapanuje zgoda, wszystko zmieni się naprawdę na, na lepsze. Tak naprawdę już to jest gdzieś zapoczątkowane takie dobre ziarno i leci do przodu w dobrą stronę, więc bardzo się cieszę. Kolejny dom odpowiada za kreatywność, za to, co cię będzie cieszyć w tym roku. Pokonasz jakieś przeciwności, to nawet jest możliwe jakaś uroczystość, jakiś ślub, jakieś wesele. Dużo kreatywnych pomysłów, dużo takich zbliżeń, może nawet jakaś przeprowadzka tutaj na ciebie czeka. Zbierzesz bardzo pozytywne owoce swojej pracy i, i to cię będzie cieszyć. Kolejny dom odpowiada za zdrowie. I tutaj mamy asa buław. Um, w psychice to często taka apatia, zniechęcenie. As buław zdrowotnie odpowiada też za, za problemy z płodnością i, i może troszkę odpornością organizmu. Tutaj jest słaba witalność. Ten dom też często mówi o pracy. Jeżeli chodzi o pracę, to praca jest tutaj zorganizowana, uczciwi współpracownicy, tutaj nic się nie dzieje, a o zdrowie to zamiast pytać kart, to zawsze warto się wybrać do lekarza. Kolejny dom, dom numer siedem. Osiem denarów. Odpowiada on za to, jak chcesz być postrzegany, albo bardziej za to, jak postrzega cię to otoczenie. Yy, Sam siebie postrzegasz w ogniu. Otoczenie postrzega cię takiego ziemskiego, jako ciężko pracującego nad czymś. To też jest dom miłości. Myślę, że twój związek wymaga teraz dużo cierpliwości i dużo pracy. No ale to jest dość chłodna karta. Tutaj nie ma uczuć. Tutaj w miłości niestety wieje chłodem i jest to ciężka praca. Aczkolwiek jeżeli chodzi stricte o pracę, to ciężka praca zdecydowanie ci popłaci. I możesz spokojnie, jeżeli nie na zmianę pracy, to, to liczyć na jakiś awans, na jakąś podwyżkę. Kochankowie w odrodzeniu, mocna energetyka. E, czyli czego potrzebujesz, żeby się tutaj odrodzić? Tu są jakieś tajemnice i No i droga panno, dość długo spałeś i nic nie robiłeś. Nie podejmowałeś żadnych ważnych decyzji przez dłuższy czas w swoim życiu. I tak liczyłeś, że no zrobię to później, jakoś się tam w końcu to ułoży, nie? No i czas jednak przestać się wahać i być niezdecydowanym i czas w końcu podjąć jeden kierunek, czy to partnera, czy to pracę, czy to jakieś zainteresowanie nawet. Twoja życiowa postawa musi się rozwijać, a ty trochę stoisz w miejscu, bo nie jesteś zdolny do podjęcia jakiejś ważnej decyzji, a to jest na to świetny, odpowiedni czas, właśnie ten rok. Zamiast dyskutować, zacznij działać. Zamiast rozmyślać, zacznij działać. Musisz przemóc w sobie taką fizyczną niemoc i, i senność, bo mam wrażenie, że taki, taki, no jak długo spałeś, to pierwsze przebudzenie jest takie, wiesz jak to jest, nie mówcie do mnie bez kawy, nie? No i tutaj czas się po prostu obudzić. Musisz się zacząć chcieć coś robić, droga panno. Kolejny dom tutaj odpowiada stricte za rozwój osobisty. Ehm, rycerz mieczy. Taka porywcza energia, takie wzięcie się właśnie do działania z pełną werwą. Ehm, czas na zrobienie czegoś, o czym myślałeś od dawna. Coś, co ci siedzi w tej głowie i ty wiesz, o co mi chodzi. Coś, co ci się wydaje niemożliwe do zrobienia, zacznie być możliwe właśnie w tym roku. I musisz zacząć myśleć pozytywnie, ale broń Boże, nie kończ na tym myśleniu, proszę zacznij działać. A twoje emocje tak naprawdę tylko i wyłącznie ci przeszkadzają, więc odsuń je na bok, kieruj się rozsądkiem, logiką, bystrością swojego umysłu i działaj. Do czego jesteś powołany? No, znowu ruch, mocna energetyka, rydwan. Twoje zadanie na ten rok. Yy, przejąć kontrolę nad swoim życiem. Yy, robić rzeczy zdecydowanie, bez wahania. Los ci naprawdę mocno sprzyja wszystkim twoim nowym działaniom. Nie masz tutaj kompletnie już na co czekać. To jest ten moment, lepszego pewnie nie będzie. Jesteś uparty i wytrwały. Jeśli nie, to jest właśnie twoje powołanie, żeby uparcie i wytrwale dążyć do jakiegoś celu, bo jesteś na najlepszej życiowej drodze w tym momencie. I to wcale nie oznacza, że na najłatwiejszej, ale najlepszej. I, i, i musisz, musisz zaufać, że, że tak właśnie jest, droga panno. Ekspresja, paź mieczy, jak siebie wyrażasz, jak dostrzega cię takie dalsze otoczenie z dalszych kręgów. Yy, trudno ci usiedzieć w jednym miejscu, masz wiele pasji, wiele zainteresowań, yy, ale też skupiasz się bardziej na myśleniu niż na, na działaniu. Często się wahasz, ale w życiu też kierujesz się często logiką. Mm.
No, ludzie mają cię za osobę o szerokich zainteresowaniach i, i, i taki się wydajesz, ale roznosisz wokół siebie taką, taką młodą, trochę niedoświadczoną energię, mam wrażenie. Zadanie. Zadanie dla ciebie na ten rok, twoje lęki. Yy... Dom pożegnań. Z czym się tutaj pożegnać? Z przeszłością. Czasem może to dotyczyć kogoś z rodziny. Jakieś problemy, które dawno powinny być zakończone, zakopane, nagle, nagle wstają z grobów i przynoszą problemy. W tym roku twoje postrzeganie ludzi zmieni się na zawsze. To będzie mocny, duchowy rozwój i wyzwolisz się od wszystkiego, co cię jakoś ograniczało. Możliwe, że nawet twój system wartości się zmieni. Coś, co ci już, coś, co ci służyło w tamtym roku, możliwe, że nie będzie ci już służyć w tym roku, tak? Znajdziesz coś nowego i, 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 i przewartościujesz po prostu swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i wiele się nauczysz, wiele dobrego i pozamykasz sprawy z przeszłości, wyjaśnisz konflikty z rodziną. W pracy fantastyczny moment na zajęcie się czymś innym bądź na podwyższenie swoich kwalifikacji. Tylko trzeba się obudzić, ruszyć i gdzieś widzisz siebie jako osobę, która działa, ale, ale gdzieś tutaj naprawdę jesteś pomiędzy staniem w miejscu a działaniem. Takim troszkę zawieszeniu i niezdecydowaniu, bo za dużo tutaj myślenia, za mało działania. Więc droga panno, życzę ci, życzę ci motywacji. Mam nadzieję, że rozkład pomógł, że troszkę zarezonował i życzę ci wszystkiego dobrego w tym roku. Dziękuję bardzo.